My tam się zbugowaliśmy jakby kurwa w stary w skale dosłownie. W skale. A gościu chyba popatrzył się, wiedział, o co chodzi od razu, kurwa, że my zbugowani jesteśmy. Już tam musiał wpaść raz. Syf jak chuj.
No, w tym miejscu, gdzie nawet stoję, nie mam opcji postawienia skrzynki, nic. W sensie nawet nie ma jakby czerwonej skrzyneczki, nie? Nie pokazuję jej.
No bo tam jest skała po prostu. My jesteśmy jakby kurwa w teksturze skały, której nie ma. Możesz wejść, ale wyjść już nie wyjdziesz, kurwa, no nie? Beka w chuj.
Nawet baga nie postawię, chyba że ktoś z was postawi i go przypisze.
No ja ci przypiszę beka, jak dobiegnę w ogóle teraz. Staram się dobiec, kurwa.
Wiesz co, najlepsze by było, kurwa, Krzychu, jakbyś tu podbiegł i te kurwa Thompsona mu zabrał i to wszystko. To jest się te szybkie, bo one tu leżą na ziemi, tylko nie podchodź, kurwa, tak jak my podeszliśmy.
Nie, niech on ci tam popilnuje, się schowa.
No ale nie, no na daleko, po prostu nie wskakuj na skały, tylko po prostu, no tak na daleko, jakbyś chciał go podnieść.
Ty niech on się tam skampi na razie, ja bega sobie zrobię, tobie zrobię zaraz bega. Daj mi 5 minut, dobiegnę tam 5 minut raczej. Gdzieś 7.
No ja cały czas próbuję tu jakoś wskoczyć, kurwa, jakoś coś, nie wiem.
Popróbuj, może ci się coś uda. Kurwa. Syf, kurwa, jak chuj. Aż mi smutno. Myśmy już kurwa wracali. <laughs>
O, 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 o! Wyszedłem.
Wszedłeś?
Ta.
To weźcie, poczekajcie, tam się skitrajcie.
Ta gra to kurwa.
Albo wracajcie już, w sumie mamy, nie wiem, full EQ prawie to. Jak chcecie, możemy się wracać też.
Dobra, Krzychu, ho, wracamy.
Ja tu będę w waszą stronę biegł, kurwa.
To jest żart, ta gierka to żart taki, że to chuj. No nie, no tam wszystkiego nie. Ale kamień.
A co zostało?
I twój... A nie, czekaj, tą broń spróbuję podnieść jeszcze, poczekaj.
Tam... To kurwa, to możecie tam gdzieś się skitrać, no ja jestem już przy drodze, co nie?
No to chodź, czekamy tutaj. Ale tak podniosę, bo żeby nie znikła.
Tak naprawdę to jest chwila, moment, no. Tyle co przebiec. Nikogo nie spotkać po drodze, jakiegoś kutasiarza.
O, i tu jest tekstura i nawet nie mogę tego zabrać, nie? W teksturze to jest schowane. Chodź, zaraz Krzychu, kurwa, jak chcesz.
Także jedyne, co będziesz mógł zrobić, to postawić baga, wskoczyć tam i wyjść, tak jak ja wyszedłem, fartem.
To już chuj, już tam chuj. Stary ten. Tam ale ogólnie cały metal wyciągnąłeś ze mnie, tak? Tam Thompson to jebać, ja sobie kurwa Thompsona to ja sobie zrobić mogę, tam pójść z tym Thompsonem.
Tak, wszystko.
A amunicję tam z zeków powyciągałeś, no kamień został.
Tak. Zostawiłem tylko hazmatę i kamień. Mam, mam.
Kamień. No chuj z tym, chuj z tym.
No, rzucę ci.
To wy lećcie tam w skałki, no ja tam do was dobiegnę zaraz. W takim razie jest tu bega pierdolny gdzieś po drodze też, kurwa, bo te begi to się mogą przydać.
To jestem ciekaw tego chłopa, co to ma tą bazę, jak on tam skakuje. Sprawdzałeś to?
Nie wiem.
No tu jest przejście jakieś.
Nie, ja to omijałem z daleka, bo to tak śmierdziało trochę, że się zblokuje czy coś, kurwa.
No nie. Aha.
Ty tam... A pump shotguna wyciągnąłeś też, co nie? Bo on tam był w pasku.
Tak, ale wyciągnąłem, ale nie mogłem go. Nie mogłem go sobie jakby. W sensie nie wyciągnąłem go, bo on ci wypadł z rąk.
Ale nie, to Thompson mi wypadł z rąk. Pump shotgun tam był w pasku, no nie?
Ale nie mogłem go. Nie, no leżał na ziemi.
Thompson na ziemi, ja z Thompsonem stałem.
Ale ty, nie było na twoim ciele pompa. Właśnie nie wiem. Widziałem, że go na ziemi leżał.
Aha. Aha, to co, dwie bronie mi wypadły, jak ja jedną w łapie trzymałem? Lol.
Czekaj.
Ale tak...